No wiesz, Lalusiu, ja uważam, że powinieneś się wziąć do roboty, a nie tylko patrzysz w te twoje lusterko. Ależ, papo Smerfie, ja jestem przecież bardzo piękny. Ja mogę patrzeć, kiedy chcę i ile chcę. Tak, zabieraj się już do roboty. Już, już, już. Hmm. Papo Smerfie. Ten Laluś ciągle tylko by w te lusterko się patrzał. Klakier, ja już jestem bardzo głodny. A co z tobą? Miau, ja też jestem głodny. Szukamy smerfów czy co? Miau. Zobacz, Klakier, co to tutaj jest? Miau, to jest chyba żółw. Poczekaj, poczekaj, ty żółwiu, ty. Miau. No i uciekł nam. Gdzie ten żółw? Klakier, wskakuj do wody. Miau, nie, nie. No to chodź, idziemy, szukamy smerfów. Co to tutaj jest? Króliczek? Miau. Może go zjemy. Króliczek, poczekaj. Miau. O, zobacz, udało nam się znaleźć smerfy. No i mówię ci, o, co to jest? Uciekamy, szybko, szybko. Już was złapię, tym razem was złapię. Szybko, smerfetko, uciekamy, szybko. Walczmy o życie. Miau. Szybko, Klakier, dawaj, dawaj, szybciej, szybciej. Szybko, smerfetko, zobacz, tu jakiś domek jest. Tak, papa Smerfie, wchodzimy? Tak, wchodzimy. Musimy się schować. Musimy się schować. Miau. Gdzie oni są? <laughs> Znajdę je. Choćbym miał szukać cały dzień i całą noc. <laughs> Smerfetko, tu chyba jesteśmy bezpieczni, co? Nie wiem, chodź, idziemy do innego pokoju. Miau. Klakier. <laughs> Wywąchaj, gdzie oni są. Miau, za mną. <laughs> Już was mam, już was mam. Za mną, smerfetko. O, o, o. Proszę pana. Tak? Kim pan jest? Ja jestem myszka Miki, a kim wy jesteście? My jesteśmy smerfy i chowamy się przed Gargamelem. A, przed tym złym panem, tym czarodziejem, tak? Tak, czy możesz nas uratować? Tak, oczywiście, Pluto! Ty już raz pogoniłeś tutaj tego czarodzieja, prawda? Tak, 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 tak. To pogonisz go jeszcze raz. Tu jesteście. O nie, o nie. Tu jesteście, mam was, smerfy. Teraz już was na pewno złapię. Pluto, bierz go!
O nie, o nie, zostawcie mnie! Zostawcie mnie w spokoju! O, jaki pan jest fajny!
Tak, myszka Miki jest zawsze fajna i Pluto też jest fajny. Możecie przychodzić, kiedy tylko chcecie.
O, dziękujemy, dziękujemy. O, jaki pan jest miły.
Tak, odwiedzicie nas jutro?
Oczywiście.
A możecie przyjść wszyscy?
<laughs> Nas jest sto.
Nie szkodzi, możecie przyjść wszyscy.
No dobrze, dziękujemy jeszcze raz.
Och, jakie miłe stworzonka małe. <laughs> O, Goofy, Goofy, gdzie jesteś?